Jest super! 6 rano, wszyscy zwarci i gotowi.
Dzień dobry, panie kierowco.
Dzień dobry, panie Mateuszu.
Którą mamy godzinę, ile nam kilometrów do przejechania mamy do Gorzowa?
Ponad 500, chyba z 520.
Ile nam to zajmie czasu?
No nie wiem, pewnie 7 godzin z obiadem.
Co byś chciał usłyszeć, Robert?
Jak ci się jedzie do Gorzowa?
Super, z Mireczkiem zawsze super. Nie byłem nigdy w Gorzowie.
Bardzo przyjemna hala, widać, że nowoczesna. Fajnie, że tutaj jest taki obiekt i fajnie, że możemy na nim zagrać. No wiadomo, że to wprowadzenie jest takie powiedzmy lżejsze. Potem wchodzimy w cięższe ćwiczenia już przygotowujące do skakania. Rozgrzewamy te barki mimo wszystko, bo po siedzeniu w tym busie tyle godzin jednak to ciało jest zaspałe i trzeba się troszeczkę obudzić.
Before game I feel okay.
That's good.
Spokojnie.
Spokojnie, 3 punkty?
No tak. Na pewno tak.
Psuje swój serwis i to koniec 3-1 Indykpol AZS Olsztyn wygrywa, przełamuje tą pasę i odnosi bardzo ważne.
Mimo, że nie mamy playoffów, to pokazaliśmy naprawdę charakter, zagraliśmy dla kibiców, którzy przyjechali całą Polskę i bardzo się cieszymy.